Co to jest w ogóle? Festiwal coś tam. No spoko. Dobra. Zaczynajmy odcineczek. Zróbmy jakieś zadaneczka. Zadanka. Zadanka może bardziej. Ja cię proszę, ogarnij się. Dobra, czekaj. Co mamy za zadania? Stare płyty. Gdzie mamy znaleźć? W piwnicy, okej. Salon słowa. O, salon słowa. Bardzo dobrze, prawidłowo. To przejdźmy salon słowa i będzie git. Tak, też się cieszę. O, Nat Thompson. Fantastycznie. Dobra. Co tam mamy szukać? Waza, rękawiczki, butelka, kapelusz, mysz, mysz kurczę, drewno. Tu jest drewno, radio i maska. Dobra. Jack. Fajnie. Okej. I zrobiliśmy zadanie i fantastycznie. Nie chcę się nikim dzielić tym. Idź pan z tym. Okej. Lekarz pada, co zadanie? O, sorry, strasznie mi się nie wiem. <laughs> Bo się jednak nie wyspałam. Retarder. Find the retarder. Kogo kupić? Pewnie za milion pieniędzy, no wiadomo. Jego mogę znaleźć tu. Aha, muszę te puzzle ułożyć. No. Nie mam tego, no. Nie mam pieniędzy, żeby kupić, kurczę, no. No, mam na myszy. Mogę mysz łapać. Świetnie. Co?
No serwer mi, wyrąbało mi z serwera, najlepiej. Boże, co ten internet tutaj robi? Halo, proszę się ogarnąć. Internet, proszę się ogarnąć. Halo, internet. No, goddammit, co tak ziewam? I co to tak się ładuje 5 lat, no. No. Zanka dalej. Ten internet. Jakiego uwielbiam. Ten przedmiot. Czeka w pokoju. Nie. Noc nie. To nie chciałam dusić. Piwnica. No po co ja to duszę, jak jest napisane? Tu jest nie. Tu też nie. Bez sensu. Dobra. No dobra, może spróbujmy. No idź sobie stąd. Wywalaj. Bo. Idź sobie stąd. No jakie kurczę komunikaty mi tu wyskakują. God damn it. Dobra, płyty w piwnicy. Poszukajmy płyt w piwnicy. To jest fantastyczny pomysł. Na lepszy bym nie wpadła. No. Kurczę. Dzisiaj jest znowu zaspany odcinek. No ja nie wiesz, po prostu w siebie. Gdzie jest ta torba? Tu jest. Zresztą ślepa. Już tak bywa. Chochla, piłka, wałek, rękawiczki, samochód. Samochód! Jak ja mam go kurczę złapać, jak on się nie chce złapać, no. Co ma być? No. <laughs> Kurczę, po prostu...
Wchodząc do piwnicy widzisz Jacka. Lepiej porozmawiaj z nim po próbie. Aha. No idź! No, jakie głupie, kurczę, jakieś ostrzeżenia mi wyskakują. Kurczę, komputer już po prostu widzę nie ogarnia kompletnie. Chochla, torba, piłka, miotła, radio, żelazko. Żelazko, gdzie jest żelazko? Nie, to nie jest żelazko, to jest żelazko. Halo. Miotła. Miotła nie. Młotek. Aha. Się nauczyła czytać. Był dobry pomysł. Dobra. Młotek. Samochód. Arbuz, wałek teraz. O, jest i wałek, i drewno. Zabawki? Zebrałem prawie całą kolekcję. Są na nim wydrapane litery, więc się nimi zainteresowałem. Chciałem odnaleźć tajny szyfr albo coś takiego. Potem stało się jasne, że zadrapania są stare i zrobione, kiedy je drewnia darowano. Już nie mam tych przedmiotów. Fantastycznie, Jack, naprawdę. Co podziel się, nie dziękuję. Druga zabawka. Znajdź dźwig w korytarzu. Nie będzie łatwo zdobyć ten przedmiot. O, dobrze. No to poszukajmy dźwiga w korytarzu. Dobrze, nie musimy w nocy czy w coś takiego w konkretnym, no jak się nazywa, kurczę, zabrakło mi słowa. W konkretnym trybie, w konkretnym trybie. Byłby problem. Co to jest? Klampa naftowa chyba, nie? Totem nie. Parasol. Pióro jakieś? Pióro, coś takiego? Papierowa torba to jest ładnie. Totem to jest chyba nie. Kot. Kapelusz.
Torba. I to na A. Piłka, może rękawiczka. Maska. Rzutka mamy. Jest. A, trafiło. Dobra. Znaleźliśmy pamiętnik. To był ten do... A, do tego normalny, okej. Nasz dom faktycznie jest stary. Zbudował go mój prapradziadek pod koniec XIX wieku. Przez ten czas dom uległ zniszczeniu. Jednak 40 lat temu dziadek znalazł czas i pieniądze na remont. Ale na strychu nadal jest zimno i jest wiatr. Kiedy urosnę, z pewnością go wyremontuję, a jeśli zjawa do tego czasu nie zniknie, urządzę jej pokój i przyniosę książki. Pewnie się tu nudzi. Ty to masz plany. Będziesz zrobisz pokój duchowi. No, jest fantastycznie. Ty to jesteś dobry chłopak. Naprawdę. No dobra. Pantofel. Wiśnie, tu są gdzieś wiśnie, wiśnie. Damska torba. Skrzynia, kot. Kot. Te ciastka, gdzie one są? Tutaj. Kapelusz, rękawiczki. Fantastycznie. The girl comes to the door with determination. Process several points. Rachel up, standing on trap. Tropper. Jak się czyta. Jack raised her, hugging her was from behind. Nope. Wow, thanks, only it's not working. Fantastycznie. Aha, zrobiłam korytarz cienia. No dobrze, okej. O Boże. Mam to poznajdywać, no okej. No, spoko. Tam 7, tam 0, tam 4, tam 5. No, nieźle. Aha, jeszcze lepiej, bo mam poszukać od ptaków. To jest świetnie, bo nie mam jak je łapać zbytnio.
No nie mam. O, tutaj bym musiała mieć ten jakiś. Okej. Okay. Dobra, zostawmy to. Zróbmy nadal korytarz. Dobra, dobra, już się uspokój. Aha, ja myślałem, że to jest... A, dobra, nieważne. Fantastycznie. Totem. Aktówka. Rękawiczki. Kurczę, gdzie to są? A tu są moje? Mikrofon, stój. Nie ruszaj się. Dobrze. Torba, kapelusz. Skrzynia, ciastko. Zegarek. Tu jest zegarek. Parasol. Gdzie się schował parasol? A tu są wisi. Wisi co tam? Co tam? A sobie powiszę. Rzutka, halo, proszę, rzutka, gdzie jest pani rzutka? Może figura kota szybciej znajdę. O, tu jest piłka. To jest piłka. O, to jest rzutka. To ja znalazła bardzo fantastycznie. Dobra. Mogę jeszcze raz. Mogę, dobra. Figura kota. Rzutka. Maska. Maska. Gdzie jest maska? To jest maska. Się schowała, kurczę, się ukryła jak nie wiem co. Kamuflaż jak wojskowy jakiś, kurczę. Torebka. Cicho bądź. Dobra, torebka. Pantofel. Damska torebka. No gdzie ona jest? A, tu wisi, tak. Najlepiej się powiesić, naprawdę. O, wiśnia. Lampa naftowa i rękawiczki. Dobra. No idź. Dobra. O, mogę sobie założyć amber. Fantastycznie. Z tego mogę coś złożyć? Nie.
Jak widzę, nie mam energii, żeby gdziekolwiek iść. Więc chyba na dzisiaj będziemy kończyć odcinek. Po prostu. Do tego Amber to potrzebuję 4 róże. Okej, mam. A ile mam tych róż? Okej, tutaj są dwie. Do tego potrzebuję chyba 5. Trochę jeszcze będę potrzebowała tego. Dobra. No więc to się z wami żegnam. Na razie i cześć. Do następnego odcinka.